Dobra. Witam was. Lecimy dalej. Dobra. Muzyka mi się zepsuła chyba. Ale to nie ma znaczenia. Tu już jakieś widzę błędy małe się robią. Zawsze się tu błędy jakieś robiły przy wodzie. W tej grze każdy to wie, że się w tej grze przy wodzie robiły błędy. Jesteśmy 1800 kroków już od Nubi. Ja powinienem chyba sobie trochę rozchodzić nogi, bo jednak siedzieć na krześle by było mi wygodniej niż teraz, jak ja jestem. Mam zgięte nogi i tak naprawdę trochę mi jest niewygodnie. Poczekajcie chwilę, ja wam tu nie robię cięcia. Podłożę sobie pod siebie poduszkę, żeby było mi wygodniej. Też chyba mam już... Nie, nie atakuj go! Żeby ci to nie przyszło na myśl do głowy. Zaczekajcie chwilę, ja się tu uporządkuję i zaraz się widzimy. Już się widzimy. Już się uporządkowałem, podłożyłem sobie poduszkę pod siebie. I idziemy. Nie, nic nie chcę, zaraz reklama by się pewnie... Już lewitujący królik, jak widzicie. Lewitujący króliś. Kurczę, tu jest jajo niedźwiedzia polarnego, nawet dwa. Kurczę, jak ja bym to chciał. Jak ja bym to chciał, jak ja bym to chciał. Mamy 1600 obrażeń na gigancie. Tu tego jeszcze bijemy, tego jeszcze. Kurczę, nie, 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 nie. Do nu... Bi. Wskrześ się. Kurczę, okej. Mamy wszystko, co nam jest potrzebne. Dobra. Nie wiem, na ile to było. Kurczę. Chlebek, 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 chlebek. Chciałem tego nie robić tutaj już. Ale skoro muszę tu z kimś walczyć, bo ktoś chce bić się, to trudno. On ma już ponad 1000 level. Będę używać Gianta, będę utrzymywać za pomocą efektu. Nie za pomocą chlebka, za pomocą efektu. Chciałem uniknąć bitew już na tak dalekim terenie od spawna, ale widocznie się nie da. Jeszcze jeden chlebek zjem.
I go bijemy. Zaczekajcie, ja teraz wejdę, wezmę zamiast leczenia fireballa, biję go dalej i uderzę w niego fireballem. Kurczę, ty nie podchodź, gościu. Zjemy. Wezmę leczenie na drugi slot i biję go dalej. Tamten nie podchodzi, to jest dobrze. Tu jest walka taka już dość skomplikowana. Używamy giganta, on tu ma dość dobre dużo misuje podczas tej walki. Na szczęście on dostaje jakieś tam obrażenia. Boję się, że to będzie już ostatnia walka w tej bitwie. Jeszcze jeden dla mnie. Ile potrzebny jest na ten? 9 jest na Gianta. To trzeba zapamiętać, że 9 jest na Gianta. Wytrzymaj jeszcze chwilę, gościu. Dobra. Gianta. Zaraz użyjemy efekt Gianta. Wolę nie używać na razie chlebka, bo to nasz ostatni chlebek. Chlebek, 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 chlebek. I bij go dalej. Bij go dalej. A w ogóle mogę przez niego przejść? Nie, to mu nic nie... A jakbym spróbował mu uciec, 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 uciec. On może nie może pływać? Dobra. Uciekłem mu chyba. Leczę się. Uciekłem mu chyba i mam nadzieję, że nie będzie problemu już dalej. Duży ocean mi się, widzę, zespawnował tutaj. Na 2000 kratek od spawnu jest dość duży ocean. To by było warte zapamiętania, gdyby nie to, że żeby tu dostać się naprawdę dużo musiałem zmarnować. Wiecie co? Wydaje mi się, że kilof to jest coś, co jak najbardziej tu może mi się przydać. Nie. Boję się, że ta misja zakończy się naszą śmiercią. A to by naprawdę nie było dobre. Zakończenie tej misji. Chciałbym dojść do 3000 i zakończyć tą misję. Tak myślę, że zrobimy. Spróbujemy dojść do 4000 chociaż.
Chwilę temu powiedziałem, że do 3. Spróbujmy dojść, jak będzie sytuacja, gdzie będą nas bić. Robimy tak, jak będzie sytuacja, gdzie dwóch naraz nas bije, to ja szybko biorę Gianta, biorę Gianta i szybko wyłączam grę i spawnuję się z powrotem w normalnym miejscu. Kurczę, dwóch tych na jajku orła. Ja zaczekam na to, jak oni se pójdą. Okej, idźcie se, idźcie se. Wy dwaj też. Dobra, myślę, że można już. Kurczę, no nie. Jego jajko, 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 jajko. Kurczę, nie, nie zdążyłem. Kurczę, no. Nie, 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 nie. Kur. I szybko do Nubi. Tego jajka orła nie weźmiemy już, ale mamy przynajmniej wszystkie rzeczy, które mieliśmy w ekwipunku. Więc teraz, jak widzicie, no ta wielka bitwa, bitwa w cudzysłowiu, zakończyła się nieszczęściem. Teraz, no co będziemy robić? Pety. Pierwsze, dajemy to. I pierwszy pet. Jaki mam na niego pomysł? Jakie jajka bym mu chciał dać? Gęś z na przykład... Ogólnie piszcie w komentarzu imiona dla petów naszych nowych. Ja najfajniejsze pomysły pozdrowię w następnym odcinku. Znaczy, jeśli nie będzie on nagrany, zanim te pomysły powstaną. Więc bierzemy teraz... Kogo bierzemy? Z gęsią kogo bym chętnie połączył? Niech pomyślę. Niedźwiedzia polarnego załóżmy. Mutujemy. Drugi pet. Tu nawet było schowane nasz uranium. Więc bierzemy pająka nie ze świętym Mikołajem. Z wielbłądem. Mutuj.
To nie. Tu będzie pierwszy jakiś kanał. Dobra, teraz bierzemy żyrafę z shopem. Ok. Następny. No nie mamy tego, będzie trzeba. Chyba że tu gdzieś jeszcze mamy jakieś. Będzie tu trzeba otworzyć te. Wchodzimy tu. I tu chyba mieliśmy uranium. Nie, tu nie było uranium. Tu też nie było uranium. Tu są skały. Tu jest uranium. Mamy dwa uranium. Nie chcę wchodzić w lodowe przedmioty, które i tak chętnie bym założył, ale nie założę, bo za małe mamy te. Tu jest pet się tworzy. Tu będzie następny pet, więc uzupełnimy to i kogo weźmiemy? Squirrel koniecznie z nim i ostatnie jajko to będzie on, on i to. Start fuzji. Więc to były jajka nasze. Tyle będzie z jajek. Drugie. Trzeba znaleźć. Tu trzymamy jagodowe rzeczy. Więc trzymajmy tutaj to jakoś tak. Dobrze ułóżmy to jakoś ładnie. Tak na przykład. Albo w ogóle tak to ułóżmy. No tak też będzie ładnie. I czy mamy tu coś do dorzucenia? Nie, nie mamy. Nie, nie chcę. Reklama jakaś pewnie. Żelazo. Mamy coś do żelaza. Metal i parę innych rzeczy. I kilof jeszcze, ale ten kilof to może zostawię jako noszenie przy sobie. Tu mamy kowadło do odłożenia. Tu jest zajęte ten. Tu też są zajęte rzeczy. W następnym obok nie ma miejsca. Więc tu na końcu będę trzymać jajka pająków. Nie tu, tylko tu mamy złoto. Mamy jedno złoto. I idę jeszcze odłożyć. Idę jeszcze odłożyć do banku Gringota hajs. I kończymy film po tym. Więc dźwięk z tej gry. Mamy jakieś trochę hajsu. No nie zwróciło nam się za tą wyprawę. Znaczy zwróciło nam się w przedmiotach, bo 4 pety to jednak jest dość sporo. Czy tam 5. A to będzie na tyle w tym filmie. Dzięki za oglądanie. Na razie. No i cześć!